Tak, koledzy, witam wszystkich. Mamy wystawę regionalną, to sobie moja samiczka leży. osiem cztery siedem to jest numer. To jest z okręgowej wystawy, tylko one nie były sędziowane. Tak przelecę, pokrótce wszystkie pokażę. To z całego okręgu mamy. Tylko na swoich się zatrzymię, bo teraz nagradzanie mamy i mała przerwa i zaraz będzie dalej nagradzanie. Tu jest też mój roczniaczek. To tylko tutaj konkursy, co, co zrobił w okręgu, ale on zrobił dziesięć. Pokaż się. Piękny samczyk. Tu jest samiczka od razu roczna, ta dwunastka, ona była też na Hesji. Sobie można zatrzymać jakby coś. Nie wiem, czy to będzie szybko, na pewno będzie szybko, no ale przejrzymy sobie tego. Tutaj nawet ktoś nie przyjechał, nie wystawił. Ładne gołąbki okręgowe. Także dzisiaj mamy osiemnaste chyba mamy. Fajnie to wygląda. Tutaj są z tego oddziału, to nie nasze, to są oddziałowe gołębie. Z tej strony i z tej, to z innego oddziału, te były sędziowane, to potem może pokażę tych, tych standardów, chociaż tutaj jest z boku samiec standard oceniany, bardzo ładny gołąb. Ma standarda. Przejdziemy jeszcze tam do tych moich, zobaczymy. No tutaj tak pokażę, ludzi trochę jest. Tak to wygląda. Tam z przodu gołębie na, na aukcji, one były licytowane na niemieckiej aukcji. Preaukcja i teraz od tej ceny, co, na, co się skończyło na aukcji w internecie. Tu jest mój roczniaczek ten, co zrobił trzynaście trzynaście. dwadzieścia siedemdziesiąt siedem leży sobie, odpoczywa, no wstań, pokaż się, nie wstydź się. No to jest, to jest też mój najlepszy gołąb w rejonie. osiem cztery osiem, tamta właśnie pstra samiczka była jego siostra z gniazda. On trzy razy trójkę zrobił, piękny gołąb jest. Tutaj widzimy numer obrączki i tu jest samiczka. Ona zrobiła dwie jedynki w okręgu. Tutaj widzimy, dwie jedynki zrobiła. Na pięćset i na sześćset, na długich lotach. Także tak to wygląda. Może to szybko, ale jak ktoś chce sobie zatrzymie, poogląda. Bo zaraz będziemy dalej nagradzanie przeprowadzać. Coś tam nagramy. Tutaj jest standardowa samica, to pokażę ją. Pokaż się.
No i oni jeszcze mieli <clears throat> chyba standarda na, na młode gołębie. No i tak to wygląda. Cała prezentacja. Fajne gołębie. Tu jest szymelek dyszy. I tu jest standardny młody samiec. Też ładny. Zrobił standarda. I jeszcze gdzieś musi być samiczka. Samiczka roczna musi być standard. Ja tak na szybkiego. Tu różne kategorie. Tu jest standardowa samica, która też wygrała standard. Tak to wygląda. Pójdziemy jeszcze, zobaczymy gołębie z tej preaukcji, co będą licytowane. Tutaj dalej, tam najdroższy od Sztefla, on tysiąc kosztował na aukcji, a tam i po trzysta i po dwieście euro. Różnie to było. No tutaj widzimy sobie, leżą gołąbki. Wilhelm, doktor Sauer. Tutaj belgijski jakiś gołąb. Tu jest też belgijski, Bony. Fajnie wyglądają. Tu jest mój płołek. Tu jest półbrat do tego. Trzy siódemki, podarowałem go. On sto czterdzieści euro stał na aukcji. Teraz będzie dalej licytowany. Zobaczymy, jak to, jak to pójdzie dalej, bo ludzi trochę jest, to chyba coś, coś wylicytują. Także, także zobaczymy. No i tu jest taki ciemny, czerwony, ładny. Półbrat do dziewiątej samicy Niemiec od naszego kolegi z oddziału. Także tam są z tyłu jeszcze jakieś dwa siedzą. No i tu do wygrania takie jakieś tam karmy, nie karmy będą. No i tak to wszystko wygląda. Potem jeszcze coś ogramy. Pozdrawiam.
Mit dem vierten Regionalmeister zweitausendzweiundzwanzig wurde der Schlag Gudz Jendi. Ich weiß nicht, ob ich das richtig ausspreche, aber also es heißt auf Deutsch Eugen, so schnell lernt man das. Ich jetzt sagen, Eugen, das ist so viel, ich lese das jetzt vor, hol einen L K W.
Der wird vierter, wie gesagt, Regionalmeister, erster Gruppenmeister der Gruppe West, zweiter Jährigenmeister, erster Regional-Jungtaubenmeister, zweites und sechstes beste Jährige, äh, Quatsch, bester Vogel im Regionalverband, erster auf Deutsch, auf Bundesebene, erster Meister, ähm, Regionalverband auf, auf Verbandssatzungen, sage ich jetzt mal, zweiter Bundes, genau, Bundesverband Deutscher Brieftauben, wird zweiter Jährigenmeister im Verband und erster Jungtaubenmeister. Hat den ersten Assvogel im Regionalverband auf Bedingungen der Bundesebene, hat die erste Taube auf Chateauroux, erste Taube auf Auxerre, die drei schnellsten Tauben auf Auxerre, die drei schnellsten Tauben auf Chateauroux und am Endflug nochmal die drei schnellsten Tauben auf Auxerre. Mein Glückwunsch! So. Nein. Ähm, der dritte Regionalmeister ist die Schlaggemeinde Verbandssatzungen, sage ich jetzt mal, zweiter Bundes, genau, Bundesverband Deutscher Brieftauben, wird zweiter Jährigenmeister im Verband und erster Jungtaubenmeister. Hat den ersten Assvogel im Regionalverband auf Bedingungen der Bundesebene, hat die erste Taube auf Chateauroux, erste Taube auf Auxerre, die drei schnellsten Tauben auf Auxerre, die drei schnellsten Tauben auf Chateauroux und am Endflug nochmal die drei schnellsten Tauben auf Auxerre. Mein Glückwunsch! So. Nein. Ähm.
Tak, koledzy, witam. <clears throat> Jestem dumny z tego, co się w tym roku grało. To jest wszystko. To, co tu leży, to jest z okręgu. Okręgowo było okręgowe nagrodzenie. Może gdzieś coś z oddziału, nie wiem, może mi się pomieszało. Zaczniemy tutaj. Tu jest, mam taki sobie patyczek znalazłem. Tu jest okręgowy dwudziesty czwarty siódmy. Yy, najszybsza seria z trzy gołębi z lotu czterysta plus. Tu jest czwarte, szóste. Też jest najszybsza seria, też z lotu czterysta plus, bo to te aukcje mieliśmy trzy razy. Tu jest dziewiąte, siódme, najszybsza seria trójka, lot Châteauroux to ten sześćset plus, to najszybszą serię miałem. Tu jest taka bardzo ładna deska, pierwszy samiec.
Im Regionalverband czterysta pięćdziesiąt jeden. To jest właśnie ten roczniak, co, co zrobił trzynaście trzynaście. W, w okręgu to jest tak grupowy, siedem konkursów, sześćset trzynaście as punktów. Potem tu takie bardzo ładnie deski. Też to jest drugi Verbandsjährige ma, aha, to jest drugie miejsce na gołębie roczne. To jest pierwsze miejsce na gołębie młode. To jest pierwszy Deutsche Verbandsmeister, to jest z Verbandum związa-, związany. dwadzieścia jeden konkursów, tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden punktów. To jest na, w naszym Verbandzie pierwszy, a na Niemcy dwudziesty trzeci. Właśnie to, to jest to. Pierwszy as gołąb, to właśnie to jest ten dwadzieścia siedemdziesiąt siedem, to do niego właśnie ta deska też. Dyplom. Na Niemcy Verbandsmeister dwadzieścia dwa, pierwsze miejsce. To jest też do tego Verbandu się odnosi. To jest Verbands naroczne drugie miejsce też dyplom. To właśnie do tych jeszcze tabelek. Tu jest pierwsze, pierwsze miejsce na młode. To już my mieli. Tutaj będzie czwarte miejsce na ogólnie na, na stare gołębie miałem. To jest, to jest też pierwszy na młode. To takie są różne. Nie wiem dlaczego różne kategorie. Tu jest drugi as gołąb, ten właśnie roczniak. Eee, konkursów nie pisze, ale pisze, że trzysta dziewięćdziesiąt cztery przecinek zero jeden as punktów. To chyba było na pięć konkursów liczone. Pierwszy w okręgowej w grupie mistrz. To właśnie miałem w grupie, byłem mistrzem. Zostałem. I tu jest jeszcze szósty gołąb w okręgu, ten osiem cztery osiem. To był pierwszy, on jest pierwszym gołębiem w rejonie i szóstym jest w okręgu. Potem tutaj mamy, tutaj mamy, yy, to jest z lotu, z lotu szateru, to jest ten najdłuższy sześćset plus, samiczka, samiczka właśnie dziewięćset dwa, zrobiła jedynki, dziewiąte, siódme. I tu ta sama samiczka, to był lot wcześniej, czterysta plus, też dziewięćset dwa, też miała jedynki, dwa razy pierwszą w okręgu. Tu jest taki W A W, W A W taki, to już mam trzeci z rzędu, trzeci rok z rzędu wygrywam ten puchar.
Tutaj to, aha, tutaj to jest oddziałowy. Nie chciałem pucharów dużo, powiedziałem, żeby mi zrobili jeden. I tutaj właśnie piszę pierwszy mistrz na stare, pierwszy na roczne, drugi na młode. W sezonie dziewięć razy pierwszy konkurs, drugi lepszy e, samica, najlepszy roczny, drugi roczny, drugi plus trzeci samicy i drugi młody w oddziale najlepszy. No i tu jest taki jeszcze też oddziałowy, to był Super Cup. To, to, to w tym roku wprowadzili, ja go od razu, tu jest jedna, jedna tabelka dwa tysiące dwudziesty drugi, to ja już go też wygrałem. Jeżeli w przyszłym roku uda się go powtórzyć, to on zostanie albo trzy razy tam yy, różnych, albo dwa, dwa lata z rzędu. Właśnie. No i tak. Tak to fajnie wygląda, te deseczki się powieszą. Te talerzyki też w tamtym roku też jeden talerz zdobyłem. Deski nie zdobyłem chyba. No, to się do, doprowadzi porządek i będzie. E, także koledzy, zapraszam na aukcję, która się będzie kończyć dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego na naszych gołębiach. Zaraz ją pokażemy. Także tutaj na naszych gołębiach, kto zna, tutaj jak leci pasek, jak, wy, jak wyskoczy Yevheniy Gudz, przyciskamy, ja już go znalazłem. No i tu są gołębie, tutaj trzy gołębie podbite. Tutaj widzimy daty dwudziesty piąty, dwudziesty szósty. Super gołębie z tych właśnie lotników, co pozdobywali, które pozdobywali pierwsze miejsca. Te gołąbki może nie wyglądają aż tak, bo one były, te zdjęcia były wcześniej robione, one tu wyglądają młodsze. Na przykład tutaj otworzyłem gołąbka opisany, no i tu właśnie matka od niego, super lotniczka, dwie jedynki w tym roku zrobiła. No super gołębie. I tu jest bardzo dużo wnuków, prawnuków do, do Ramzesa. Tu jest Ramzes, bo, bo po tej gołębie mam najwięcej. No tutaj podbity jest biały, ojciec jest oryginalny drapa, może być samiec, może być samiczka, nie wiem, prawie biały. Tutaj jest, tutaj jest ojciec pierwszym asem, matka jest piątym asem po W G, także też super gołąb. Jeżeli jakieś pytania, to trzeba dzwonić po prostu, czy ja odzwonię i wytłumaczę, o co chodzi. Także mówię, te zdjęcia były miesiąc, minimum miesiąc wcześniej, półtora robione, te gołąbki już są starsze. Tu są też z rozpłodu gołębie, byle jakiego otwieramy i, i licytujemy, albo to jest też bodajże z drapy, ta ojciec oryginalny drapa, matka jest po moich gołębiach, właśnie jest też z Ramzesa dali. Także zapraszam serdecznie i pozdrawiam, dobry lot.